W tym zadaniu mamy wykreślankę. Jak widać, wraz ze wzrostem ciśnienia rośnie stężenie jonów wapnia, a więc będzie również wzrastało stężenie jonów OH-. Więc wraz ze wzrostem stężenia tych jonów rośnie pOH, co za tym idzie, maleje pH. No to podzielimy 2,5, 2,53 razy 10 do minus 5 przez 2,73 razy 10 do minus trzeciej, więc jest to 100 razy większe. Tutaj, jak widać, zgodnie z poleceniem zapiszemy równanie reakcji PbCO3 z wodą i CO2, co daje nam wodorowęglan w wodzie już dysocjujący. To żółte to na oko widać, że to jest PbI2. Zapiszemy równanie reakcji strącania osadu w formie jonowej skróconej. Więc wyjaśnienie: po dodaniu CO2 wzrasta stężenie jonów Pb2+, co sprawia, że przekroczony zostaje iloczyn rozpuszczalności PbI2, więc osad się strąca. No i to tyle w tym zadaniu. Zapraszam na kolejne.
Ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.